I znów się zaczyna trzecia część. Nie udało <laughs> się to cięcie, ale teraz tu zaczynamy. Artur, podłączyłeś już?
Tak. Czyli co?
Teraz odpalamy.
Odpalamy grzanie?
Mamy dwa akumulatory żelowe do mocy.
Zobaczymy.
No to jest trzysta, trzysta watów. No powinno być.
O, to wcale dużo nie bierze.
No.
Jak widać.
trzysta watów. To nie jest to, co przy rozruchu tym. I teraz patrzymy na płytę yy, poprzez oczywiście kamerę. Czy, no ale to jest, ile jest temperatura? Aha, jest. Czy idzie temperatura w ogóle? Nie, tu jest kamera. Tu jest kamera. Widzisz, za nie wyżej, wyżej i w lewo, czy, czy temperatura idzie do góry?
No, rozgrzewa się.
dwadzieścia, idzie, idzie i to.
Rozgrzewa się.
Czemu te, te nasze doświadczenie ma służyć? Żeby w najtrudniejszych przypadkach, o, pirometr dodatkowo, no ale ważne jest, no proszę zobaczyć, tu już jest, yy, skieruj na ten, dwadzieścia trzy, jedna dziesiąta,
Tu mamy jeszcze pirometr. Czyli ona potrzebuje czasu trochę.
no trochę czasu potrzebuje, o, ale leci do góry cały czas temperatura i to jest przykład, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach gdzieś będziemy mieli jakiś akumulator albo dwa, jadąc na wczasy. Zawsze jeden mamy w samochodzie, drugi możemy mieć równolegle do podłączenia i możemy sobie tymczasowo włączyć.
Tak, zaczyna się rozgrzewać.
I, i przede wszystkim jest dwadzieścia cztery wolty, czyli zgodnie z polską normą y, można grzebać przy takim y, urządzeniu elektrycznym samemu. I y, no teraz będzie sprawa dwadzieścia sześć i będzie sprawa właśnie ciekawa, do jakiej temperatury y, to, o, bo to za nisko, do jakiej temperatury y, nam ta y, nagrzewnica ogrzeje.
dwadzieścia sześć.
Oczywiście nie jest ona szczelna, nie jest mocno dociśnięta. Ja liczę, że powinna mieć czterdzieści stopni bez problemu, czyli tam nawet do pięćdziesięciu stopni powinna uzyskać, jakby będzie to wszystko szczelnie zabudowane, a więc taki domek kempingowy, czy w ogóle sam kemping, a nie wiem, chyba w kempingu to nawet mają takie folie, nie?
No jak?
Grzewcze, nie? No w każdym razie ja to z zakładu dostałem do, y, dla celów sprawdzających i y, No chyba w domu to by się to też przydało, na pewno by się przydało, bo, bo nie ma, nie trzeba mieć hybrydowego inwertera.
Czyli się nagrzewa w miarę pomału, już mamy dwadzieścia.
No, no widać, ale cały czas leci do góry i, i prawdopodobnie tam, gdzie jest najbardziej przyciśnięte, będzie miał najwyższą temperaturę, nie?
Tu mamy kamerę profesjonalną, nie jakieś byle co.
No, nie badziewie. No, czyli to jest pewnie za, za dziesięć tysięcy.
Tak, gdzieś takich.
No, także to nie jest takie, jak z telefonu podają dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, czyli widać, że wystarczy mieć jakieś akumulatory, nawet w domu. Przecież to nie muszą być akumulatory o tam napięciu, tak jak te wykazywały dwanaście sześćdziesiąt dziewięć. Możemy je tylko awaryjnie zacząć używać i jak on tak no przy tej płycie, która ma trzysta watów, a akumulatorach, które mają prawie pięć kilowatów, to ile jest? pięć podzielone przez trzysta? szesnaście godzin prawie. szesnaście godzin może to grzać normalnie. Jak zrobimy, jak zrobimy, jak zrobimy dwa razy więcej, no proszę, już trzydzieści stopni jest, czyli to wszystko działa, musimy troszeczkę poczekać.
Teoretycznie, nie? No, już trzydzieści stopni jeden nagrzewa.
Yy, czy...
To może ja zobaczę, jak to napięcie.
Tok, no to
Napięcie ma to.
Artur sprawdzi napięcie, tam jest ustawione na tym, no ale tu się nie powinno nic dziać. Napięcie ja sprawdzałem, było, o, obok są moje cebulki co roku. A altana jeszcze jest wykorzystywana, bo w marcu będzie altana wymieniona na okna trzyszybowe.
Także tu mamy dwadzieścia dwa i trzy.
dwadzieścia, o. No tak, ale zważywszy jak, jaki to jest system połączeń, to gdzieś tam może troszeczkę żeśmy pogubili.
Pod obciążeniem jeden ma dziesięć trzy, to już jest rozładowany.
Czyli
A drugi dwanaście. Kurczę. Ale mam pecha, panie Edwardzie.
czemu?
Chyba dałem panu jeden taki słabszy.
Słabszy? Ale ja widziałem, że miały, osobno mierzyłem, to miały dwanaście, dwanaście, szesnaście czy dziewiętnaście.
Mhm. No ale to jest nieistotne.
No w każdym razie
Najwyżej przyjadę jeszcze raz, podmienię panu to.
najwyżej, no tak, jak już zaczniesz teraz przyjmować zlecenia, <laughs> no właściwie jak to jest, no to Gdzie to teraz znów? Coś tutaj się przestawiła znów, popatrz. Skoczył, czas mi się zmienił.
No, kręci się pięć minut.
No kręci się, ale powinien...
Będzie trzeci odcinek.
No leci trzeci odcinek. trzydzieści przecinek cztery dziesiąte. No teraz troszeczkę trzeba będzie dłużej czekać, niż się nagrzeje, żeby uzyskać całkowitą temperaturę. No to mówię, że pewnie ze czterdzieści czterdzieści pięć stopni ta trzysetka, bo nawet te przy zmiennym prądzie nie uzyskają tak szybko temperatury, nie? Zresztą może mogę na moment wyskoczyć, pokazać, jak wygląda, żeby Artur wiedział, na co przyjmować zamówienie. Zaraz skoczę tylko na moment.
To tak na razie.
Tutaj pokażę. O, tylko że tutaj ten telewizor.
Wyobraźnia podsuwała makabryczne obrazy tego, co mogę tam zastać.
No, jesteśmy i pokazujemy grzejniki. Grzejnik tutaj. Ten, te, które należałoby tutaj robić właściwie, ale teraz Artur, można chwilę po tego z tym swoim pokazać, bo ten grzejnik ma stałą temperaturę.
Dzień dobry.
Weź czterdzieści pięć, czterdzieści. Ale to ma, ma słabą. Według mojego ma wyższą temperaturę.
No tak jest.
czterdzieści trzy. No to ciekawe dlaczego, bo zawsze było
czterdzieści osiem i czterdzieści dziewięć to jest u góry.
no pięćdziesiąt pięć, nie? No i takie grzejniki proszę Artura zamawiać, bo to są najlepsze.
No tu jest pięćdziesiąt w tym miejscu.
No i tutaj i w pokoju jest w pokoju jest dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa stopnie, także takie grzejniki są y, najkorzystniejsze, bo duży, że tak powiem, ostrzał ma, y, powie, duży ostrzał tutaj tych przedmiotów i prawdopodobieństwo, że trafią nas te fotony, jest bardzo duże i w związku z tym, o, i się ta,
A teraz będę miał tutaj najcieplejsze miejsce. Panu pokazuję.
no, pięćdziesiąt, proszę, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, no, jednak ustawienie też odgrywa, no tak jest i to tak grzeje.
To jest pięćdziesiąt siedem. No, nawet sześćdziesiąt stopni gdzieś tutaj na dole.
I ja tutaj nie mam żadnych wyłączników, przełączników, nic, nic w tym rodzaju i, i nie potrzeba nawet.
No i tutaj taką kamerę można pięknie sprawdzić.
No.
No, od razu gdzie u dziecka jest.
Izolację domu.
Tylko żony nie pokazuj.
Nie.
No, no tutaj na razie to nic nie grzeje. Także nie wiem, trzeba to w tej chwili zastopować.